Siemaneczko ziomeczki, z tej strony LemeK651. Dzisiaj sobie zagramy w rotmg, to jest nasz drugi odcineczek i wraz dzisiaj ze mną jest.
Wojtek.
No. Dlatego zaczynamy. Gdzieś ty polazł?
Sorry, bez ciebie poszłem do Glowinga.
Ty. Jak widzicie, mam już tutaj max ataka.
Ja mu pomagałem.
Jak tutaj widać, tak. Dexa. I jakieś tutaj gówniane itki. No. Więc bez zbędnego gadania i opierdzielania się zaczynamy nasz odcineczek. Trzeba się tepnąć na Gielandy. O, speed
No zajebiście. Sorry ludzie, ale zaoświetliłem.
mi dropnął.
Dobra, chodź. No, to zajebiście. Ej, going, going.
Tepaj glowing. Wbijaj. Zniknął. Zarobiście.
Ja biłem.
Abi zniknął.
LOL.
Czekaj, tutaj powinien być jeszcze następny.
No poczekaj, ja tego zrobię.
A ja sobie już zrobię jeszcze następnego i dropnę Dexa. Możesz mi...
Ej.
Ty, atak mi pewnie dropnął. Bo zabiję typcia.
Ej, ja chcę sobie zrobić, żeby ci, jak ci dropnie blue bag, nie?
Lab, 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 lab.
Czekaj, ja już bossa zabijam w Glowingu. Już zadam.
Masz 5 sekund. I zaraz mnie wytepa. Wbiłem.
Jest, dobra, blue bag.
Szybko!
A, gościu zadał. O, te 400 też mi dropnął, nie?
Sorry, muszę wbijać.
Dobra, wbijaj, mnie to i tak no.
Dobra. Zabijcie się w zwierzątko.
Jak to się nie mogę depać, chyba nas coś boli.
Czekajcie, zrobię krótkie cięcie, bo jakieś no life'y do mnie piszą na Skype'ie i po cięciu zobaczymy się. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Wszystko mam ogarnięte, więc możemy kontynuować odcineczek. Albo zrobię jeszcze jedno cięcie i jak będziemy na bossie, to wznowię. Dobra, jesteśmy.
Ty.
Zaraz gdzieś tutaj powinien być boss, bo tutaj widzę ludzi na mapie.
Ej, ej, a jak coś to ja będę...
Dobra, mamy bossa.
Ej, jak coś to ja będę ci pisał na czacie, to sobie tak zobacz, bo ja jak coś to ci będę mikro połączał, jak mi siostra do pokoju wejdzie, okej?
Ludzie.
Bo jak ona wejdzie do pokoju, się będzie darła.
No.
Jak coś to ja będę pisał na czacie, albo mikro będę połączał.
No.
No czemu mi nie dropie? No miałem jakąś kurde 4 połowę, to mi się...
Dobra, ludzie, zaś trzeba robić cięcie, bo to wiecie, ile to trwa, żeby czekać na drugiego bossa, a ile nie wiecie, to wam mówię. Około gdzieś takich 6-7 minut, a wtedy to już będę musiał odcineczek kończyć. No to widzimy się na bossie, Darka. Dobra, ludziska, jest już open, jak widzicie, tu jest ten zrąbany boss, do którego się boję przejść, bo wypuszczę te swoje strzały i jak się w niego wbiję, to mam od razu deda. Jak widzicie, tutaj mamy UT, tutaj mamy UT, UT, czyli najlepsze. Tutaj widać, tam pisze Crystal Sword i tam pisze koło niego UT. Dobra, bijemy bossa. Fuck. Nie dropnie nam nic, bo weszłem w tą wodę zrąbaną. Jedynie co to, no może nam gówno dropnąć. No i tak jak mówiłem, ludziska, gówno nam dropnęło. Sorry, jak będzie taki głos, ale muszę się wody napić. To o, Dexland wbiłem. Wojtek, gdzie ty być?
Ja jestem na tym, na Rilmie, nie? O, ja jestem na glowingu.
No ja też. Bossa ciskam.
LOL! Jestem tam, gdzie ty. A ja już dropa nie mam, bo już jeszcze poszła. O lol, Pepa, Pepa.
0. A mi 0.
O dziwo, że mi Pepa dropnął, ty.
O shit.
Aby idziesz?
Nie.
No to.
Odkładam sobie atak.
Dobrze wiedzieć.
Co?
Dobrze wiedzieć.
Odkładam sobie ataka i defa, bo sobie zbieram. Możesz mi uzbierać na manę, bo jeszcze tylko dwa defy, czy tam dwa.
Ja ci mogę nawet Frostbite'a kupić, jakbyś chciał.
Kupisz mi?
Ale nie, jak potki nazbieram, spokojnie.
No bo ja właśnie mam dwa, potrzebuję jeszcze dwa na Frostbite'a. Dwa.
Ja mam ataka jednego, także jolo.
To możesz mi dać. Powinien być...
Czekaj, ja nie, ty mi dasz potki, ja ci po prostu kupię. Ja mam do ciebie szacun, ja mam szacun do ciebie, także wiesz.
Nie, bo... Nie, bo ty mnie oskamujesz.
No nie, nie oskamuję cię. Mój kolega mi tak dawał i jakoś już go nie oskamowałem.
Ale ja sobie sam wolę kupić.
Ale serio, nie oskamuję cię.
No ja sam sobie wolę kupić.
Aha. Jest, zaraz będę miał rangę. Będę miał 24 rangi.
Tepaj do mnie.
A masz glowinga?
No nie, tepaj po prostu.
A ja... O kurde, nie mam.
O, Golinga jest, idziesz na Golinga?
No widzę. Dasz mi tego ataka, chodź do dolnego.
Ej, nagrywasz, nie?
No.
Dobra, spoko.
Nie, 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 nie nagrywam, wiesz? O, ninja hacker. Przejdź sobie.
On nie może mieć haków, my możemy.
A czy ja mam haki?
Ja nie mam haków. Jest chyba.
Daj. Wywal. No wywal, nikogo nie ma i ataka tak samo.
Nie, sam sobie nazbierać. Ja dobra, wywalę.
No wywal. Dobra.
Ale potem i tak musisz oddać.
No oddam ci jeszcze tylko jeden i będę miał Frostbite'a.
Tylko, że wiesz, że będziesz sobie musiał kupić manę za 4 defy, nie? Albo ataki.
No i
I potem jeszcze kupić, i potem jeszcze dropnąć jednego defa, bo za many ci nikt nie da. Za 5 defów ci dadzą, ale za manę ci nie dadzą.
nieraz kupywałem. Za tego, za manę. Nawet za 3 defy sprzedają.
Mówiłem?
Udly.
Dawaj, wie.
Tam był pupet XD.
Co? Weź popeta. Ale nawet ma słabe itki.
Co?
Nawet ma słabe itki. Ty masz E.
Nawet. Nie mam expo.
Mi by się tylko przydał te 11 bawie.
Przerwało cię chyba.
Serio?
No, przerwało cię.
Przerywa?
Nie, tylko raz cię zlagowało.
A, no bo to wina wiadomo kogo.
Te.
No.
Takiego jednego dziecka, który kupił sobie komputer.
Ty się żuli
Takiego jednego dziecka.
jak ruski dziad.
Takiego jednego dziecka, który kupił komputer w Tesco.
No. Nie, on kupił komputer, kurde, z tego, z piasku, który mu się rozsypuje cały czas.
Boss chyba. No, boss TP.
No. Kurde, wydepię. Znaczy, defnę się do Nexusa. No, defnę się. Proszę, no dropnij mi wid. No i bo
Mi też pewak.
to wszystko Jurka wina.
To wina Tuska. Nie, bo były te zrąbane boty od Glowing TP.
Bum! Ciekawe, czy dedłem.
Nie dedłeś.
Jest. O lol, jakoś mi pokazał, że miałem 200 HP, a mam całe HP. Jolo.
No bo na Nexusie się uleczyłeś szybko. TP szybko jeszcze jest ten glowing. Już.
Tylko wiesz, że ja jestem w tym goingu?
Tak?
No, ja do niego wbiłem. Wbiłem się w te potworki.
Jaki szczęściarz.
Lol. <laughs> Dawaj, ja jeszcze bossa nie ruszyłem.
No spoko, spoko.
Idziesz? O, idziesz.
No, ja już go.
Matko Boska, ktoś mnie wbił.
Ale się we mnie wbił frajer.
Śmieć, a nie frajer. No nie wydaj, nie wydaj mnie, proszę cię.
Fuck up. Ja tak chyba zaraz wyjdę, bo dodam.